Dzisiaj ćwiczą u nas najmłodsi nasi artyści, którzy wystąpią na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jest szał.
Łoni się go zlękli, na kolana klękli, się i wazówki wypadły z ręki.
Dzień dobry, pani Anastazjo. Ja chciałam się pani zapytać, co wy tutaj w niedzielę będziecie robić z przedszkolakami?
Będziemy występować na Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Wspaniale, czyli będziecie pomagać, tak?
Tak.
Będziemy zbierać pieniążki razem, tak?
Tak.
Na to, żeby nasze płuca były zdrowe.
Tak.
Super, dziękuję ci bardzo. Ej, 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 ej.
Tę choinkę pięknie ubrać trzeba, więc skoczyły.
Przed wami nasi najmłodsi artyści Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Przedszkole pod Sosnami. Dziękujemy!